Chcę rozmawiać z twoim menedżerem. Hmm, och ty absolutny głupcze, ja jestem menedżerem. Kiedy w swojej głowie wymyśliłeś już cały przebieg rozmowy, ale twój rozmówca nie stosuje się do scenariusza. Kiedy sprzątasz w stodole i znajdziesz pręt, którym w dzieciństwie pokonałeś cały legion pokrzyw. Kiedy szczekasz, żeby obronić swojego pana, a on krzyczy, zamknij mordę. Mój plan na życie, ja najchętniej całymi dniami. Opowiedz mi coś więcej o sobie, ja próbując sobie przypomnieć, kim jestem. Kiedy chcesz przez noc ściągnąć grę, która zajmuje ponad sto gigabajtów, a wstając rano zauważasz wiadomość, kliknij tutaj, aby rozpocząć pobieranie. Ubrania za brudne do szafy, ale za czyste do prania? Witamy na krześle. Wczoraj kolega znowu zwrócił uwagę kierowcy czarnej Corsy, żeby nie parkował na firmowym miejscu. Gość go olał, więc mój ziomek zablokował mu auto rusztowaniem. Siedmioletni ja, kiedy zobaczę samego siebie na monitoringu w supermarkecie. Kiedy znajomy pokazuje ci memy, które już widziałeś i zaczynasz się zastanawiać, czy to możliwe, że widziałeś wszystkie memy na świecie. Kiedy robisz sobie drzemkę i budzisz się jeszcze bardziej zmęczony. Ja oglądam film, który dawno już chciałem obejrzeć, ja po kilku minutach oglądania. Moja zawieszona gra, grające sobie dalej dźwięki i muzyka. Kiedy latem jest duszno i gorąco, więc nie masz ochoty nic robić. A potem jest ciemno i zimno, więc też nie masz ochoty nic robić. Każdy poranek, gdy skończysz trzydzieści lat, nie odczuwasz już efektów wypoczynku. Kiedy słuchasz piosenki, która przenosi cię w stare, dobre czasy. Kiedy zjadłeś już wszystko, co przyniosłeś, wypiłeś kawę, obgadałeś współpracowników, a na zegarku jest dopiero godzina dziewiąta dwadzieścia dziewięć. Ząb zaczyna boleć, ja, proszę przestań, umyję cię jeszcze pięć razy, chcesz? Kiedy kupiłeś jogurt w korzystnej cenie i po godzinie. Ta korzystna cena robi ci z dupy bitwę pod Brenną. Polak na all inclusive po tym jak zobaczył, że nie ma już frytek, to zwykła bezczelność. Ojciec zasnął przed telewizorem, bierzesz pilot, żeby go wyłączyć, ojciec budzi się i patrzy na ciebie. Kiedy starszy kuzyn dał przymierzyć dziewięcioletniemu tobie swoje okulary i teraz siedzisz taki zajebisty. Gdy w końcu zrozumiałeś, że sukces osiąga się nie ciężką pracą, ale znajomościami i układzikami z innymi. Samochód na zdjęciach z O L X, ten sam samochód, gdy pojechałeś go obejrzeć na żywo. Kiedy grasz sobie spokojnie już czterdzieści godzin bez przerwy i nagle widzisz swoje odbicie w monitorze.
Kiedy odkamieniłeś czajnik i kawa już nie chrupie. Mówisz mi, że twoje szczęście bazuje na jedzeniu, siłowni oraz oglądaniu memów? Tak. Mały ja mówiący mamie w środku nocy, że chciałem pryknąć, a okazało się, że zesrałem się po calaku. Kiedy jedziesz do miejscowości turystycznej i widzisz, że miejsce parkingowe zarabia więcej niż ty w godzinę. W każdym domu jest inny smród, którego nie czują tylko ci, którzy w nim mieszkają. Woda, gdy trzeba zalać miasto, woda, gdy trzeba spłukać gówno w gościach. Nauczyciel, przedyskutujcie temat z osobą obok siebie, ziomek, który siedzi obok mnie. Od dwudziestu dwóch lat nie przegrałem żadnego pojedynku judo, wziąłeś w ogóle w jakimś udział? Nigdy. Dłuższe życie każdej pralki to Calgon. Zanuciłeś to jak w reklamie, powiedziałeś to normalnie. Ja kiedy powiedziałem rodzinie, że zawsze są mile widziani, a oni naprawdę przyjeżdżają z wizytą. Kontrola memowa, pił pan dziś wodę? Upał jak? Proszę pamiętać o nawodnieniu. Dziewięcioletni ja po złożeniu rękawów ze sobą. Ja próbujący nie wziąć tego samego builda przechodząc grę dziesiąty raz. Ja przechodzący obok bloku, gdzie w dwa tysiące trzynastym roku mogłem kupić mieszkanie za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Trzydziestoletni ja wśród dorosłych, trzydziestoletni ja wśród młodzieży. Kiedy mój mózg wybiera się na małą przygodę zamiast uczestniczyć w rozmowie, którą prowadzę. Kiedy naoglądałeś się Szybkich i Wściekłych i podłubałeś przy gruzie, przez co teraz pali więcej, ale za to jedzie wolniej. Po garażu biegał jakiś żuk, więc wysłałem ekspertów na zwiady, ale chyba szkolą dzisiaj nowego pracownika. Patrz na tego mema, widziałem. Mój nos w nocy, kiedy próbuję zasnąć. Kiedy ona o trzynastej pisze, ale się wyspałam, a ty od szóstej rano jesteś na zakładzie. Moja klasa w podstawówce śpiewająca mi sto lat z okazji urodzin, ja stojący pod tablicą jak debil, czekający aż skończą, żeby dać im po cukierku. Kiedy mama zaczyna zmywać naczynia, które kazała ci umyć pięć godzin temu. Ej, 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 ej. Urodziny, moje, jego, urodziny naszego kota. Ja w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę i niedzielę. iPhone szesnaście. Kiedy ładna pani w zakładzie fotograficznym prosi, byś się do niej uśmiechnął.
Hehe. Mój sąsiad kiedy nakryje mnie, jak zbieram zamówienia z wycieraczki. Gracz pro. Gracz noob. W życiu każdego mężczyzny przychodzi taki czas, kiedy trzeba kupić nowe spodnie, nienawidzę tego. Kiedy wracasz z baru cztery godziny później i ona tak na ciebie patrzy. Jak bardzo jesteś leniwy, ja? Aladyn uczy nas, że jak jesteś dobrym złodziejem, możesz dojść na szczyty władzy. Dzień dobry, księżniczko, ona. Ja ciągnę za nitkę, która dynda i mnie denerwuje, moja koszulka. Kiedy wreszcie rozumiesz, czemu starzy ludzie chodzą na losowe spacery. Używanie antywirusa, celowe ściąganie wirusów, żeby zbudować naturalną odporność komputera. Najbardziej niebezpieczna gra, zamykanie na chwilę oczu po wyłączeniu rano budzika. Kiedy mijasz się w nocy z Ducato z najniżej ustawionymi światłami mijania. Sześcioletni ja nad Bałtykiem patrzący, jak wiatr zwiewa do morza moją czapkę z zygzakiem McQueenem. Facet powinien mieć pieniądze, samochód i mieszkanie, a ty co masz? Airfryer, ha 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 ha, a pokaż. Ten jeden kolega z pracy, który stwarza pozory przed szefem, że robi coś pożytecznego. Kiedy mówi ci, że zdradziłeś ją we śnie, więc zdradzasz ją naprawdę, bo to twoja księżniczka i chcesz, żeby wszystkie jej sny się spełniły. Kiedy ta jedna ciotka pyta, na kogo będziesz zarabiać bez żony i dzieci, na siebie. Dwudziestokilkuletni ja idący do pracy na piątą rano, ponieważ byłem zbyt wstydliwy, żeby zacząć tańczyć na TikToku w dwa tysiące dwudziestym roku. piętnaście lat, Jezu babciu, ile można się kręcić po sklepie, trzydzieści pięć lat, ten serek dobry do dziewiątego maja, a ten do trzynastego, może znajdę jeszcze świeższy. Ja obserwując kolejne, związkowe dramy z mojego tronu wiecznego singla. Po co przyszedłeś na imprezę, skoro nie lubisz tańczyć? Ja? Ja, który byłem u ziomka ponad dziewięć tysięcy razy, ziomek, który dwa razy w życiu stał u mnie w przedpokoju. Nauczyciel biologii, gdzie się podziała ta żaba, którą mieliśmy dzisiaj analizować? Ten jeden francuski dzieciak. Powódź zaczyna się, ten jeden ziomek, co trzyma panten w kawalerce, nazywali mnie szaleńcem. Niedziela w dzieciństwie taka była. Kiedy wybierałeś między P S a Xboxem i wybrałeś remont łazienki, starość taka jest. Kiedy dojechałeś do pracy i budynek dalej stoi. Ośmioletni ja wychodzący z kafejki internetowej z pięciuset skrótami na pendrive. Ktoś ma problem z wymową litery R, kura.
Jeśli widzisz, że śmieję się bez powodu, to znaczy, że zażartowałem w swojej głowie i jestem najśmieszniejszą osobą, jaką znam. Narzekam, że nie mam życia towarzyskiego, podczas gdy w rzeczywistości uwielbiam siedzieć w domu i nie rozmawiać z nikim przez kilka dni z rzędu. Kiedy masz ochotę zjeść jakieś ciepłe danie mięsne, więc wrzucasz parówki do zupki chińskiej. Słuchaj, kuwa, kolego. Za trzydzieści lat ludzie będą robić niepojęte rzeczy za pomocą swoich komputerów dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Siedząc przy komputerze przez około piętnaście minut, śpiewałem sobie moją ulubioną piosenkę. Byłem pewien, że dobrze mi szło, ale gdy się odwróciłem, zobaczyłem to. Jeśli pokażesz ten komentarz na filmie, to robię sto pompek. Powodzenia, byczku.